Dzień dobry, dzień dobry. Cieszę się, że jesteś tutaj, że chcesz zaopiekować się sobą, zaopiekować się swoim kręgosłupem. Zapraszam Ciebie na tą stronę, żebyś mógł, żebyś mogła zobaczyć, na czym polega mój miesięczny kurs online. Po pierwsze, kurs składa się z 20 treningów podzielonych na 4 tygodnie. W każdym tygodniu pracujemy nad zupełnie inną częścią Twojego ciała. Po pierwsze, w pierwszym tygodniu zaczynamy od rozciągania Twojego ciała, żeby móc w ogóle zacząć pracować, więc dużo czasu spędzamy na rozciąganiu i ustawianiu Twojego kręgosłupa. W tygodniu drugim nadal ustawiamy kręgosłup, nadal rozciągamy, ale zaczynamy już wzmacniać. W tygodniu trzecim wzmacniamy coraz więcej, rozciągamy nadal, ustawiamy w różnych innych pozycjach. W tygodniu czwartym wzmacniamy Twoje ciało z dnia na dzień i tutaj zaczyna się ten progres. Dodatkowo będziemy spotykać się raz w tygodniu na Zoomie, czyli na transmisji na żywo, podczas której ja będę Ciebie widziała, jak ćwiczysz, żeby móc korygować Twoją pozycję. Bo pamiętaj, że jeżeli masz problem ze swoim kręgosłupem, czy z jakąkolwiek strukturą, to Twoje ciało będzie się układało tak, jak jemu jest wygodnie. Pamiętaj też o tym, że jeżeli przez długi czas miałaś ból, miałeś ból, to Twoje ciało nie będzie chciało wykonywać pewnych rzeczy, bo będzie pamiętało ból, będzie spięte, napięte, dlatego tak ważnym jest, żeby korygować Twoje ciało. Dodatkowo mamy bardzo stresujące czasy. Stres powoduje jeszcze większe, okazuje się, że stres jest bardzo dużą przyczyną problemów z kręgosłupem. Dlatego też przygotowałam do każdego treningu medytację, aby pozwolić sobie na to, żeby puścić stres. Bo jak puścisz napięcie, stres, niepokój ze swojego ciała, to zaczyna Twoje ciało się rozluźniać. Dlatego też zapraszam Ciebie z całego serca na to, byś medytowała, medytował zaraz po treningu. Trening możesz odtwarzać w swoim własnym czasie, wtedy kiedy chcesz, wtedy kiedy masz na to ochotę. Ale polecam z całego serca, żeby to jednak był trening wcześnie rano, dlatego że wtedy Twoje ciało jest jeszcze nie jest jeszcze zmęczone i jesteś w stanie zrobić dużo więcej niż na wieczór po całym dniu pracy, ale wieczory są lepsze niż nic. Pamiętaj, że dzięki systematycznej, regularnej pracy jesteś w stanie zrobić bardzo dużo. I dodatkowo nie oczekuj od siebie zbyt wiele. Jeżeli na dzień dzisiejszy nie możesz wykonywać podstawowych rzeczy w swoim życiu, bo ból ogranicza Twoje funkcjonowanie, to nie oczekuj, że od razu będziesz biegać i skakać. Pamiętaj, że budujemy siłę krok po kroku, rozluźniamy Twój kręgosłup, wzmacniamy, sprawiamy, że cały kręgosłup zacznie się ruszać i każdy Twój staw, żebyś mogła, żebyś mógł funkcjonować bez bólu. Zapraszam Ciebie do zakupu tego kursu i pamiętaj też, że obecnie jest jeszcze oferta, podczas której możesz uczestniczyć w darmowej konsultacji ze mną przed rozpoczęciem kursu. Zapraszam Cię. Pa, pa!